Siema wszystkim, z tej strony Crazy i jadymy z kolejnym materiałem. Bungie wprowadziło zmiany w trialsach, o czym było w innym filmie, ale jak odświeżone trialsy wypadły w praktyce? Pierwszy weekend z próbami Ozyrysa za nami i to dobry moment, by o tym pogadać. Zapraszam do oglądania. Jak ktoś przespał film o zmianach w próbach, na gibko przypomnę, że zmieniono matchmaking i przebudowano system nagród. W trybie samym skrócono rundy i amunicja nie jest przenoszona między nimi. Zapowiadało się to fajnie i wszyscy wyczekiwali piątku, by sprawdzić zmiany w praktyce. Jak się okazało, pierwszy weekend trialsów według Trials Report przyciągnął ogromną ilość graczy. Od piątku do wtorku w próbach wzięło udział prawie siedemset pięćdziesiąt tysięcy graczy, prawie jedna trzecia z nich, czyli dwieście trzydzieści osiem tysięcy, wbiło Flawlessa. Liczby robią wrażenie i Bango ma powód do otwarcia szampana. Ja zawsze godołek w swoich filmach, że unikam P V P, bo dostaję na głowę, jak mam grać w tych trybach. A tu niespodzianka i w trialsach nabiłem w pierwszy weekend prawie czternaście godzin i zresetowałem ranga u świętego. Jak na mnie to jest to sukces. A żeby było śmiesznie, to trzy razy byłem na Lighthouse'ie dzięki pomocy Zielaka i Kapiego. Rozumicie to? Jo, Janusz Tygla, byłem trzy razy na Lighthouse'ie. Także panowie, jeszcze raz dzięki, bo bez tego kary to bych se ino pinakle porobił, nie? A skoro wspomniałem o pinaklach, to pogadamy o systemie nagród. Teraz, zamiast się nerwować i modlić o wygrany o trzeci, piąty, siódmy mecz, Bungie wprowadziło nagrody za samo granie. Na dzień dobry gracz dostaje na postać dwie szczytowe nagrody do zdobycia. Pierwszo to wbić pięćdziesiąt punktów za wygrywanie rund i drugo wbić siedem wygranych. Nieważne ile będziecie przegrywali, to i tak prędzej czy później punkty i mecze wbijecie. Plusik do Januszy P V P. Kolejny plus to ranga świętego jak u pozostałych vendorów. Grając mecze dostajecie punkty rangi, jak wbijecie kolejny poziom u świętego, to dostajecie engram prób. Engramy prób możecie zdekodować u kryptarchy na wieży, by dostać losowo nagroda z puli prób, albo możecie te engramy u świętego wymienić za odpowiednią kwota na coś z rzeczy, jakie macie już odblokowane. Bardzo fajna opcja, bo ludzie mogą dostać ubrania i bronie za samo systematyczne granie, a skupianie engramów u świętego pozwoli na polowanie na dobre role. Poza engramami prób święty mo całą pula nagród rozpisano na poszczególne poziomy rangi i są tam materiały i dwie bronie do odbioru. Jakby tego było mało, to dostajecie też trzy szczytowe engramy do odbioru podczas pierwszego levelowania rangi. Po resecie engramy szczytowe znikają, a bronie są podmienione. Przed resetem rangi do odbioru był rewolwer i snajperka, po resecie do puli wskoczył puls i miecz. Ostatnia wymiana, jaką możecie zrobić, to wykupienie adeptowej broni. Jak wbijecie Flawlessa, to po odwiedzeniu latarni możecie wrócić do świętego i zamienić swój bilet na adeptowa broń. Trochę to kosztuje, ale jak ktoś już wie, że nie będzie dali grać, to zawsze ma opcja takiej wymiany na kolejny rol. Jak widzicie, bardzo fajnie się to wszystko prezentuje z punktu widzenia Janusza, a co z tymi hardkorowcami wszystkimi?
Ekipy, co namiętnie wbijały bezbłędne bilety, dostają opcję farmy materiałów i tygodniowego adepta tak długo, dopóki będą wygrywać kolejne mecze na swoim bilecie. Wiadomo, że za wszystkim stoi R N G, ale my też kilka razy zagrali po odwiedzeniu latarni i wpadły pryzmaty, rdzenie i kolejne wersje adeptowej broni. Bardzo fajne rozwiązanie, żeby najlepsi nie kasowali swoich biletów i no cały czas cisnęli po kolejne nagrody. Kolejnym punktem filmu, o jakim chciałem pogadać, jest matchmaking. Bungie zrezygnowało z wymogu posiadania drużyny i teraz każdy, nawet solo, mógł wziąć udział w próbach. Wiadomo, że granie solo nie będzie takie fajne jak wspólne narzekanie z kompanami na imprezie, ale zawsze ktoś może iść sprawdzić, o co w tym trybie chodzi, czy tak jak godałem wcześniej, wbijać se pomału ranga i odbierać nagrody. Możecie wbić solo albo w duecie, a gra dobierze brakujących graczy. Jednak nie nastawiajcie się, że w ten sposób zaczniecie wbijać w flawlessy, no chyba że żeście są jakimiś bogami P V P i wyciągacie wszystkie jeden versus trzy, nie? Możliwość grania solo i w duetach na pewno podniosła zainteresowanie trybem, ale matchmaking trochę tu kuleje. Jak ja lotałem solo podczas wbijania pinakli i rangi, to praktycznie non-stop losowało drużyny typu jo z randomami na trzyosobowe fireteamy. Do takich randomowych drużyn to bieda, bo po klapsie się dostaje i szybkie pięć zero, a do staków super fajnie, no bo wiadomo, nie, nie muszą się męczyć w drodze na Lighthouse. Drugi problem matchmakingu solo lub dwa plus jeden jest taki, że ludzie wyłażą z meczy. Nie zlicza ile razy miałem akcja, że po pierwszej czy drugiej przegranej rundzie mój kompan albo kompany poszły w pizdu i już się robiło dwóch na trzech albo gorzej, jo są na trzech majstrów. Takiego czegoś nie powinno w ogóle być i takie ciulasy, co non-stop wyłażą z meczy, powinny dostawać jakiegoś czasowego bana. Ja wiem, że Jorzek je do dupy w P V P, statystyki są nieubłagane, ale trzeba się pogodzić z byciem nubem, a nie jak ciul uciekać na orbita, bo mnie biją. Szanujmy się. Kolejny problem matchmakingu, jaki zauważyłem, to w cholera nierówne losowanie ekip. W piątek jak z Zielakiem my se wbili na próby, bo wiecie, chodź zobaczymy jak to działa, nie? I T P i T D. To my grali we dwóch plus jeden random. Pierwszy mecz my ugrali, a potem czary mary i x meczy pod rząd przegrane. Żeby to jeszcze były przegrane. Czasami to się czułem jak Brandy Love, bo to było czyste ruchańsko i no mi za to nie zapłacili, rozumicie? Jak już matchmaking uznał, że mamy dość bluzgania, to nagle czary mary i dup. Nagroda za rundy i wygranie siedem meczy gotowe do odbioru. Potem dołączył do nas nasz bohater Kapi i my wbili pierwszego flawlessa. My wbili to też mocne słowo, bo to Zielak i Kapi nadupiali, a ja robiłem za trupa komentatora. Zresztą co ja tu będę godą, posłuchajcie se jak to było i no ostrzegam, że będzie trochę przeklinane, nie?
No nie, o, już się bałem, że mnie zabije.
To jest...
Ty, ty to Zielak widzisz, kurwa?
Ja jestem na serio już... Ja, ja widzę, to już jest po prostu, wiesz co...
To jest, kurwa, niesamowite.
Nie, nie wiem, co mam powiedzieć, na serio. Ja nie...
To jest... Dymy po pinakla na Lighthouse.
To jest kurwa... Ja pierdolę, na serio, ja nie wiem.
Kurwa, chopie, największe guano P V P jakie znam, czyli jo. Leci, kurwa, w pierwszym tygodniu, kurwa, trialsów po Flawlessa, kurwa, no nie, no.
W mniej
Pierwszy flawless wbity, to padom jadymy dali. I wtedy nie zdawałem se sprawy, co nos czeka. Po wbiciu pierwszego flawlessa matchmaking zwariował. Zaś my grali dwa plus jeden i bite czterdzieści pięć minut my byli lani. To już nie losowała gra nom ludzi, ino jakieś tyglowe terminatory. I to nie był przypadek, bo takie szopki się odwalały co chwila, jak my grali we dwóch. Nasz bilet pokazywał, że mamy dwie wygrane, a tu trzeci mecz, szybkie pięć zero, przegrane oczywiście. I gra pokazuje, że przeciwnicy lecą na Lighthouse. Jak my to zobaczyli, to takie było lekkie W T F, nie? Także co do matchmakingu, który cholera wie jak działo, to na serio przydałoby się coś zrobić chociaż z tymi uciekinierami. Jak Bungie będzie miało zamiar wprowadzić na stałe lista solo, jak w Iron Banner czy Competitive, to zaś podzieli pula graczy, nie? I zaś będzie płacz, bo ci grają cały czas w stakach i już koszulka je do wykręcenia od potu, albo będzie płacz, bo moje randomy to ciule i czemu mi zawsze daje ciuli do drużyny. Prawdziwe losowanie solo będzie udostępnione w jakiś tam weekend w sezonie zagubionych, ale mam nadzieję, że nie wprowadzą tego na stałe. Także patrząc na to wszystko, zebrać to do kupy, to uważam, że tak jak jest, to jest dobrze. Janusze mogą potestować tryb, Janusze mogą dostać nagrody, Janusze mogą liczyć na pomoc innych dobrych ludzi w drodze na latarnia. Ostatnią rzeczą, co my zauważyli, to nagminne występowanie lagów przy miksowanych drużynach. Jak my grali playe na Xboxa, to praktycznie zawsze były problemy. Nie wiem czemu, ale tak było. Xbox się nam teleportował po mapie, nie dostawali obrażeń na czas i kilka innych takich śmiesznych rzeczy, nie? Nie wiem, o co tu chodzi i mam nadzieję, że to będzie z czasem naprawione. Fajnie by było, jakby ktoś, co ciśnie na Xie, napisał, czy u nich też jest tak, że kiedy grają z Xbox na Playa, to też występują takie problemy. I w sumie poza lagami to my nic innego dziwnego nie doświadczyli. Nie wiem, jak wygląda sytuacja na pececie, bo oni sami ze sobą grają i też by ktoś musiał opisać, czy się w ogóle poprawiła sytuacja z oszustami i tą resztą tych kwiatków, co były, nie? Tak jak godołek na początku, ja na próbach prawie czternaście godzin nabiłech i nie żałuję. Nerwowałem się na randomów, nerwowałem się na staki, nerwowałem się na ciuli uciekinierów z meczy, a i tak cisłek, bo wiedziałem, że coś dostana. Mam nadzieję, że Bungie tego teraz tak nie zostawi i na bieżąco będzie odświeżało nagrody, co je przyciągać ludzi. Bez dwóch zdań pierwszy weekend z Trialsami był fest udany i mam nadzieję, że kolejne też będą, czego sobie i wam życzę. I to by było na tyle w tym filmie. Jak się podobało, to daj lajka. Zapraszam do dyskusji w komentarzach oraz na kanał po inne filmy. W opisie filmu macie linki do grup i innych osób związanych z Destiny dwa w Polsce. A, czekajcie, jeszcze giveaway. Ja, dobrze słyszeliście. Mam do was podkładka pod mysz firmy Mad Dog. Podkładka ma te całe oświetlenie R G B, nie? Bo teraz taka moda. Także jak chcecie wziąć udział w giveaway po ta podkładka, to dajecie na początku komentarza hashtag mysz. Czas na zostawienie komentarza macie do końca września. I to by było na tyle. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!